Witam serdecznie, jestem Ezoja, mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyki dni weekendu, sobota i niedziela, 11 i 12 września 2021. Czytanie będzie z talii Mroczna Rezydencja Tarota. Podgląd na karcioszki. Karty. Pokażcie energetykę weekendu 11 i 12 września 2021. Cóż to będzie słychać w weekendowy czas? Jaka energia będzie nam służyć przy sobocie i niedzieli? 11-12 września 2021. Sobota i niedziela. O, dwie królowe. Królowa buław, królowa mieczy. Sobota będzie się wydawać w działaniach, bycia taką matką, żoną, kochanką też. <laughs> Sytuacje będą nam sprzyjać w działaniu, układaniu wszystko po własnej myśli. To też bycie takim wsparciem do wszystkich swoich domowników, bycie dobrą matką, tak jak mówiłam, podporą. Energetyka do działań będzie nas tutaj pchała, do twórczego działania, do poukładania wszystkiego według naszego planogramu i dążenie ku temu. Raczej spokój, raczej taka poukładanie wszystko w spokoju ducha, w realizacji, w łagodności, ale też nie pozostawiającego takiego lenistwa, tylko właśnie popędzającego ku spełnieniu i ku realizacji wszystkiego według własnych realizacji, zasad. I też dla innych możemy być tutaj przyjaciółką, jeżeli będzie potrzeba, podporą i kimś takim serdecznym, z którymi możemy działać, na wspólne na zakupy, iść na jakąś kawę i tym podobne tematy. W niedzielę więcej w nas takiej surowości, więcej ciętego języka będzie w nas, więcej sytuacji odcinających. My wiemy, czego chcemy. Ta sobota będzie taka bardziej frywolna pod kątem działań i dogadywania się bardziej na płaszczyźnie przyjacielskim. Tutaj jednak bardziej pokazanie swojego ja, bardziej władczy umysł taki stanowczy, bym powiedziała. My tutaj będziemy wiedzieć, czego chcemy przy niedzieli i możemy to pokazywać, możemy odcinać się od tego, co jest dla nas nieprzychylne, będziemy srogie i bardziej patrzeć pod pryzmatem surowości na całe otoczenie. Więcej chłodu, nawet popatrzcie na kolorystykę, więcej chłodu tutaj będzie w niedzielny czas. Będziemy bardziej srogie, srodzy, będziemy bardziej patrzeć tak z góry na innych, ale to dlatego, że chcemy dobrze i według naszych zasad z większą taką srogością, bo tu zbyt łaskawie możemy podchodzić i zbyt inni mogą wkraczać w tematy, na które byśmy nie chcieli za bardzo, a tutaj już większa surowość, większe postanowienie, większe odcięcie się od spraw, których nie chcemy dotykać, większa surowość i też uważajmy przy niedzieli na swój cięty język, żeby czegoś za dużo nie powiedzieć, żeby nie powstała awantura tutaj i sytuacje, które mogą doprowadzić do jakichś zgrzytów. No, energetyka w królowych, damskiej energetyki, niby można powiedzieć, że łagodnością, że kobiety są bardziej łagodne, jednak tutaj przy tej królowej mieczu uważajcie na ścinki językowe między kobietą, między kobietą bliskiego waszego otoczenia. Miłego weekendu życzę. Niech się dzieje wszystko po waszej myśli, po naszej myśli. Niech ten weekend będzie bardzo udany, pogodny. Korzystajmy z pogody, z wolnego czasu i zróbcie coś ten weekendzik dla siebie. Pamiętajcie też o sobie. Pozdrawiam Was, ezoja. Pa, pa.